Dotarła paczuszka i z powrotem będzie karbon dawany ten, co był. Niedługo znowu paczuszkę zamówię, żeby to wszystko było to samo. A te łobuzy mi ciągle biorą i nie to. A wam pokażę, co za karbon będzie. Neo Booster. Plants to jest karbon Neo. I potem właśnie te roślinki tak zaczęły grubieć ładnie. Po 60 dniach oczywiście dopiero było widać efekty, ale faktycznie efekty zobaczyłem i to bardzo ładne. Łobuzeria jak zwykle łobuzuje. Znowu mi wykopali roślinę. Jak ona ma się ukorzenić, jak te chamy wykupują rybie? Ten musi dostać w pierdziel, bo bierze i wszystkich bije. Tutaj mieczyki to spokojnie. Zielone gdzieś się schowały w krzukach. A jest zielony mieczyk. O, i to w ciąży jest. Plateczka też jest. Temu koledze muszę towarzystwo dokupić, bo sam został jak palec. A tak to wszystko w porządku tutaj. Kirysy sobie dają radę. Mieczyki dają radę. Zobaczcie, jaka czerwona roślinka się zrobiła. Tamta też. Tak więc wszystko działa tak jak potrzeba. Tu korzeń przechyliły, ale chyba jak dobrze widzę, to mech zaczyna wreszcie puszczać na nim. Tutaj roślinki pięknie sobie dają radę. Tu też wykopały cholery jedne, o. Ich to normalnie nie bić się. No i walka skalarów, o. Gamonie dwa. Tak o was mówię. Bocje latają jak oszalałe. Zobaczcie, jakie zapierdzielają. Widzicie? To znaczy, że jest wszystko fajnie. Bocja się tak zachowuje, jak jest, ma dobre warunki. Że ładnie w statku, fajnie sobie biorą. O, myk. Tutaj jest jeszcze takie dwie, jeszcze dokupię bocje. Dla ocha. I będzie w porządku. Ogólnie to wszystko to jest w porządku. No te niestety ikle wytraciły, bo to normalne. Nie da rady tu utrzymać. A nie mam na razie osobnego akwarium, żeby to towarzystwo wziąć, rozdzielić i utrzymać. Zobaczcie, jaka gubiczka ładna się zrobiła. Hej, pokaż to się. O, widzicie? Ale samca nie ma. Żadnego na razie. Samczyk plateczki innej odmiany. Może z tą coś będzie fajnie.
Tutaj wszystko też w porządku. O, jak się zazieleniło, ładnie liście puszcza. Tak jest, wszystko fajnie jest. Krypta rośnie i ta nowa, i ta stara. Ale to jak zaczęła rosnąć, widzicie? I to wreszcie puściło. Nie szło, nie szło, nie szło, nie szło wreszcie ten. No i trawnik, zobaczcie, jak pięknie zaczyna rosnąć. Niedługo będę musiał go przyciąć z powrotem. Szukam dla was jeszcze takich młodych rybek, ale nie widzę, bo były młode rybki. No te to już zgłupia, nawet samicę zaatakował gałgan mały, <clears throat> mieczykowaty. Tu platki też piękne, po nich młoda platka jest. Jak to by się zaczęło ładnie mieszać, to by były ładne sztuki plateczki. Tu młodych już w tej chwili nie ma, bo gdzieś ten, bo musiałem to ściąć, ale gdzieś na pewno są. Słuchajcie, to są takie teraz krzaczory, że gdzieś tam sobie pływają. A tam jest młoda platka. Się schowała. O. No widzicie? O, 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 młoda plateczka. Jest coraz ładniejsza. Jakie piękne kolory nabiera. Tak jest, tu się wszystko chowa jak potrzeba. Jeszcze zobaczycie. Pokażę wam. To wam pokażę jutro, jeżeli chodzi o dzikusa. Tyle by było na dzisiaj. Tu wszedł liść, widzicie, w ten, ale to sobie krypta da radę. Tutaj poprzycinałem, puści piękne, młode anubias licki, młode ten pędy. Tak więc będzie dobrze. Tutaj też przyciąłem, od dołu zacznie to puszczać, ładnie rosnąć. Też będzie fajnie. No tutaj chcę jeszcze ten korzeń, ale jeszcze cholernik pływa, a już który dzień jest. Zobaczcie, jak lotos ładnie się wybarwił. I dalej się wszystko wybarwia. <clears throat> Tak więc skutecznie, skutecznie. O, sam samczyk poszedł mieczyka pomarańczowego, zwanego zielonym. Ale to jest mieszanie, czerwony z zielonym. To nie jest typowy zielony. A bocje wariują sobie. Myk, myk. Bocje są wdzięczne. Bardzo ładne, fajne rybki. To głębiej wsadziłem, może już tego nie wykopię. No i korzenie zaczęło puszczać. Zobaczcie, jak bocja sobie tam laocha ładnie wyściubia nosek. O, myk. Widzicie? I wyszukuje, co się da. Jaka grubaska się zrobiła?
Bystrzyki mi się podobają, fajnie tu uzupełniają, jeżeli chodzi o wielkość i tego akwarium i obsadę. Jeżeli o to chodzi. No cóż, dobra, nie będę was zanudzał. Trzymajcie się, zobaczymy, jak dalej się wszystko będzie rozwijać z tym karbonem, co kupiłem. Na razie, na razie.